Choć pogoda w ostatnich tygodniach bywa kapryśna, to jednak Dzień Dziecka organizowany przez Dom Kultury Słowianin miał wyjątkowe szczęście. W sobotę trzydziestego pierwszego maja na osiedlu Leningrady dopisała nie tylko dobra zabawa, ale też przede wszystkim słońce.
Nie mieliśmy wpływu, aczkolwiek cały tydzień trzymaliśmy mocno kciuki, sprawdzaliśmy prognozy. No i ziściły się najlepsze nasze oczekiwania.
No właśnie, bo w tym roku nie powitanie lata, ale Dzień Dziecka ze Spółdzielnią Słowianin.
Tak jest. Jest to nowa inicjatywa. Wspólnie z Fundacją Speak Up i Kierunkiem Świnoujście postanowiliśmy połączyć siły i zorganizować coś dla najmłodszych właśnie z tej okazji. Myślę, że się udało, że wszyscy będą zadowoleni.
No właśnie, frekwencja dopisuje, widać dzieci pełno.
Bardzo, bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni, że jednak e, dopisała nam ta najmłodsza tutaj e, społeczność, że jest dużo dzieci, rodziców, mamy dużo atrakcji, także no jest z czego korzystać i to jest super.
Atrakcji nie brakowało, a osiedlowe podwórko zamieniło się w jedną wielką strefę zabawy dla najmłodszych.
Mamy cztery dmuchańce, mamy bańki, mamy kredę, mamy strefę łuków, mamy bingo, strefę plastyczną, strefę sportową, trickboardy, mamy do tego jeszcze fotobudkę, mamy animację, mamy warkocze, malowanie twarzy, zaplatanie warkoczy, więc jest naprawdę tego dzisiaj bardzo dużo, a to dzięki też naszym wolontariuszom. Centrum Wolontariatu w Świnoujściu, które prowadzi Fundacja Speak Up, jak widać tu dzisiaj, jeżeli ktoś będzie z nami albo był już, to widzi morze białych koszulek wolontariuszy i za to bardzo jesteśmy wdzięczni, że młodzi ludzie się angażują i dla młodszych jeszcze swoich, często swojego rodzeństwa właśnie organizują z nami takie wydarzenia.
Dzień Dziecka został zorganizowany przez Spółdzielnię Mieszkaniową Słowianin, Fundację Speak Up i Stowarzyszenie Kierunek Świnoujście. Patronat medialny nad wydarzeniem z przyjemnością objęła Telewizja Słowianin.